Ja, ja tu cofam dużym.
Dobra.
Ja tu jadę po paliwo, bo ja mam siedemnaście litrów.
Czyli tu,
Tak, tak, tak.
tu i tu.
Tam, tam stoi, tam stoi cysterna moja. Tam idzie je postawić to auto.
Jadę.
Ja się idę tankować.
A ja powoli jadę. Powoli.
No. Jak się Jacob wywali, to też będzie trzeba go tankować. Yy, tankować.
<laughs>
Yy, podnosić. Yy, przyczepka zwiadowcza ma zero. Ta przyczepka dziewięćset litrów już ma zero paliwa. Szy, szy, szybko to poszło.
Wszystko wyrobiłem.
A, włącz te ten, cztery na cztery, kurde.
Tam daleko.
To ja znowu bez cztery na cztery jeżdżę.
No.
Ej, auto, lecimy z auto.
Ja jeszcze co, to zatankuję sobie Chevroleta. Jeszcze mam... O ile Jacob nic nie zjebał, to w...
<laughs>
Jeszcze się nie naprawiałem.
To nie, to w jego jeepie jeszcze będzie, będą karnistry. Jak masz na pace karnistry, no, no to, to masz jeszcze paliwo na tym, w karnistrach.
Są, są, trzy.
To jest ta powiększona przyczepa z częściami.
Dobra.
Te, ten dźwig niech tam zostanie pod górkę, wiesz?
<laughs>
Jak on tam na, na górce zostanie na tych podporach, jest bezpiecznie ustawiony, więc...
Kurde, to się tak.
No, coś czuję, że będzie trzeba tego dźwiga brać za chwilę.
Jacob, gdzie ty jesteś?
On jedzie do magazynu. Od, odwieźć te y, wyposażenia wiertnicze.
A, myślałem, że tam gdzie ja jedzie.
I jak to skończy, do, y, dopiero wtedy klepniemy. Y, będzie przejeżdżał obok tego na pewno.
No, będę przejeżdżał.
No ja się widziałem na mapie, że jechałeś w moją stronę, ale ten...
To się Jacob, to się Jacob tam zatankuj.
A bo to już tam jest.
No już pół.
Nie, to jesteś tu gdzieś. A gdzie ja jestem? Tu jestem.
Pół paliwa.
Blisko ciebie. Nie zakopuj się. No.
O, już cysterna. Już tu.
No, a ty już jesteś tu. Ta cysterna już ma mało paliwa. Będzie trzeba jedną cysternę z, z pomiędzy drzewek powyciągać.
I co, ma się tankować normalnie?
Tak, tankuj się, tankuj się. Tankuj się, bo zaraz jadę przez...
Nie, na parach nie jedzie.
No. Tankuj, bo mi się nie chce cysterny mu potem do, dostawiać.
Czekaj, tu potem... Jadę prosto, jadę prosto, dobra. Pięknie idzie. Panowie, kuźwa, coś pięknego.
Kurwa. No, w chuj.
<laughs> Ej, zaraz powyciągam następne autka. A ten w prawo pojechał.
Chyba tak, masz na słuchawki ustawione?
No.
Jak mam jedno wyciągnięte, to słyszę pogłos aż. aż.
No.
Jak ty.
Eee, nie, ja tylko wywróciłem swoją przyczepę.
A ja tą dźwig mam, spokojnie.
I co, to wjechać dalej, czy tego zostawić tylko tutaj na koło bramy?
Zostawić koło bramy tak, żeby nie przeszkadzał gdzieś, żeby na drodze nie stał.
Dobra.
Zaraz będziemy...
Dobra, na drodze będzie stał. Czyli teraz...
Zaraz to ja muszę, kurde... Przesiądź się do mojej osobówki, do, do, do Chevroleta tego czerwonego.
Którego następny? No, dobra. Się wylejać. Ale który jest czerwony? Ten?
On, on tu jest obok mnie.
Dobra, to damy ten. No nie przesiadły.
Oh, moje plecy. Starość. Nie pierdziel, że to jest taki ostry zakręt. Znaczy nie taki ostry jak tam, ale...
Co to wlazłem, kuźwa? Co to na dachu leży?
Co na dachu leży <laughs> moja ciężarówka.
A gdzie ty jesteś? Tam? To ci pomogę.
Ja w dźwigu, ja w dźwigu jestem.
No, to ja ci pomogę.
O kurde.
Nie, nie możemy razem ciągnąć, wiesz? Jeden tylko może.
No, to jest siłak akurat.
No, ja nie lubię ciągnąć.
To jest hołd.
<laughs> Byś się wydupił. <laughs>
To!
Nic, patrzę, jak ty się tam kuźwa męczysz. A czemu nie podejdziesz bliżej?
Boję się, że jebnę.
No.
Ja jestem tu o skały za, zaparty, wiesz?
A, ale tak ci przeciwwagę robi, dlatego się wywracasz. <laughs>
Nie wywrócę się.
Dobra.
Chyba? <laughs> Chyba.
<laughs>
<laughs>
Ja zaraz tam to dostarczę, to zaraz się też ogarnię.
Nie.
Ej, nie wiem jak ty, ale ja robię zdjęcie, kurwa.
Czekaj, ja zrobię tego, bo na YouTubie zrobili, że